Łowcy wodnych przygód, branie karpia, pełna euforia, adrenalina, kręcąca się szpula, kołowrotka wyje sygnalizator, ekipa na brzegu, Zuzia, Ola dopingują.
Hej siemanko, witam na kanale Łowcy Wodnych Przygód. Dzisiaj będziemy otwierać paczuchę od e, pomarańczowych. Zostańcie z nami. Paczucha jest dosyć sporych rozmiarów, więc przystąpimy do otwierania. Tak, w paczuszce znajduje się kołowroteczek wielkości dziesięć tysięcy. Bedbug firmy. Zobaczymy, jakie tutaj ma przełożenie. Na pewno ma dwie aluminiowe szpule. Zobaczmy, zobaczmy. Mieści żyłki zero przecinek czterdzieści pięć pięćset metrów, więc całkiem sporo. No, ale nie ma napisane ilość łożysk, ani jakie ma przełożenie. No, zobaczmy, zobaczmy sobie, jak wygląda w środeczku. Gdzie tutaj będzie napisane? Hmm, nie, też nie ma tutaj napisane. No dosyć fajnie zapakowane. Dużo, dużo, dużo gąbeczek zabezpieczone. Napisało, że dwie szpule aluminiowe, a jednak jedna szpula jest plastikowa. Na kołowrotek wygląda w ten sposób. Skręcimy sobie go. No całkiem, całkiem, całkiem pokaźna wersja. Wygląda w ten sposób. Przybliżę wam do kamery. Bardzo, bardzo fajne wykonanie. Rączka metalowa. Rękojeść jest gumowana. Fajnie siedzi. Fajnie się obraca. Dosyć precyzyjny hamulec. No, na pewno, o, widzę jeszcze w zestawie na pewno jest fajną rzeczą, że dodaję do zestawu pokrowiec na ten kołowroteczek. No nic, będziemy testować nad wodą. Zobaczymy, co to jest warte. Zrobimy jakiś test na pewno, jakimś może karpiu większym albo coś. Będziemy widzieć. Następne, co mamy w zestawie, to mamy zestaw zaciągarek, igieł firmy Hirici. Tak to wygląda, taki zestawik przyszedł. I całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Zobaczymy, otwórzmy sobie ten zestaw. Jak to wygląda.
Jak to, jak, jak, jak to się zachowuje jakościowo. No, nożyczki, nożyczki całkiem, całkiem. Czy ostre? No, nawet, nawet ostre. Nie. No, zaciągarka do węzłów. I mamy wiertełko do kulek. Jeszcze mamy różne rozmiary, w trzech rozmiarach, z tego co widzę. Igły w trzech rozmiarach, różne długości. Fajne do woreczków P V A, do, czy do, czy, czy do kuleczek mniejszych. Fajny, fajny zestawik. Ok. I to to mamy. Następną patrz, następny to jest w paczce, to mamy zestaw siatek P V A. W tamtym, w tamtym sezonie, w tamtym sezonie używałem tych siatek. Rozpuszczają się nawet w zimnej wodzie, że z czystym sumieniem mogę polecić. Tak to wygląda. Jest pięć metrów tej siatki. No i jest fajna, fajna siateczka. Żona tam zaprezentuje w tle. No i okej. Dobra. Tu mamy tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć sztuk. Więc mamy tego dosyć sporą ilość. Powinno, powinno starczyć na sezon. Odłożę tylko na bok. Do tego na pewno gdzieś żeśmy mieli mm, taką tubę, na pewno zamawiałem. O, do tego mamy taką tubę do siatek P V A razem z ubijakiem, więc też całkiem, całkiem fajna rzecz. Tylko widzę, że tu coś to nie funka, tak powinno funkać. O, teraz wyszedł. O, ubijaczek, fajne, malutkie siateczki będzie szło ubijać. Całkiem, całkiem też fajne. Będziemy testować nad wodą. Niby pisze od szesnastu, no szesnaście milimetrów. Akurat tu się pomylili, bo zamawiałem dwadzieścia pięć do trzydziestu dwóch milimetrów. No ale no, pewnie się, pewnie sobie domówię jeszcze na większy rozmiar. Żonka tam zaprezentuje. Tak, co my tu mamy dalej?
I co my tu mamy dalej? Ok, ja sobie odłożę. I co my tu mamy dalej? O, plecioneczkę sobie zamówiłem, tysiąc, tysiąc metrów. Tą plecionkę też już testowałem. Wytrzymała fajna plecionka, że z czystym sumieniem polecam. W tam, na, tam, na tamtym sezonie federowym, że fajna, super, super plecionka. Ok, następną, następną rzeczą to mamy na pewno, a co tutaj mamy? Woreczki, woreczki P V A. Rozmiar szesnaście na dwanaście centymetrów. Sztukowo tutaj jest chyba dwieście sztuk tych woreczków. Też testowane, też się fajnie rozpuszczają, więc za, za niewielkie pieniążki można sobie nabyć takie woreczki. Że to jest akurat to jest fajna rzecz. Przychodzi fajnie, no, przychodzi standardowo spakowane w takim woreczku. dwieście sztuk tutaj mamy.
Yeah, yeah.